Witajcie, badacze i odkrywcy. Trafiliśmy dzisiaj na planetę Bogano, by odnaleźć gniazdo boglingów. Nie mówcie nikomu, ale na razie nie widziałem tu boglinga. Nie traćmy więc czasu i zabierzmy się do szukania. Jest się w końcu tym ekspertem od tropienia. Zacznijmy tutaj. E, albo tam. E, boglingi budują tunele, by utrudnić znalezienie swojego gniazda. Tunele te pełne są pułapek na drapieżniki, ale mając oczy dookoła głowy, z pewnością dotrzemy do celu. Hmm. Jak myślisz, Kam, którędy iść? Mam pomysł. Poszukam śladów. Aha, tu was mam. Tędy. Nie, Kam, posłuchaj mnie, widzę ślady. Idź za mną, depczemy im po piętach. O, przebiegły i nieuchwytny. O! Nie pisałem się na taką przejażdżkę. O mały włos. Gdybym słuchał, co mówi Kam, słychać chwileczkę, posłucham, gdzie jest Kam. O, wow, słyszę boglingi. Już prawie! Wow, cóż za rzadki widok. Ujrzeć boglingi w starożytnych ruinach. Wciąż nie wierzę, że je znaleźliśmy. No dobrze, ty je znalazłeś, Kam. Sądzę, że szukając gniazda boglingów najlepiej zdać się na fotoreceptory i na czujniki dźwięku. Takiej rady warto posłuchać. <laughs>